Robimy aplikację do angielskiego My Smile Home. Mój mały dom. Dobrze, teraz Oliwka. Mały. Była przed chwilą.
Small.
Dobrze.
My home is small.
Mój dom jest mały. Mój dom jest mały. Ja się przez tą aplikację trochę się Cicho.
This is my home.
Przez tą aplikację trochę się poduczyłam angielskiego. Dobra, daj teraz ty. His is my home.
This is my home.
This is... To mój... Nie! Nie! To jest mój. His. His. Mój. Czekaj. Czarny.
Aktor, dobrze.
Nie aktor. Twoi. A jest. Swoim małym. Nie. Mój. Czarny. Nie, bo to będzie później. Kurczę, tylko mam troszeczkę problem. Czekaj.
<gasps>
Gdzie jest mój? No, to daj.
To jest
Nie, mój to jest my. My. Y. No, Oliwka, nie rób tak.
Wszystko naraz.
Czarny. Nie, bo to będzie black. Więc czarny nie chyba. Mój. Mamy 5 żyć chociaż. Nie, mój nie no. To jest mój dom. To jest mój dom? Dobrze! Dobrze zrobiłam. Naciśnij pary na mały small.
Small.
Teraz ty. Dawaj. Kliknij cokolwiek. Milk.
Milk.
Cukier. To był. Bo nie.
Sugar.
Dobrze, teraz ty.
Wna. Masz.
Nie! Tak. Nie! <laughs> Nie! <laughs> Nie, to na dole, to na dole.
Butter.
Widzisz? Dobrze zrobiłam. Nie! To ja! No to w tej rundzie ty.
This is my coffee.
This is... Yes, is...
To.
A teraz ty robisz w sumie.
To jest.
No, no, dalej.
This is my coffee.
To jest.
To jest
No.
moja kawa.
<laughs> Dobrze. Chyba Weronika dzwoni.
Bob, this is my home.
Co tam słychać?